Dzień dobry, witaj Kaczorek.
Dzień dobry, panie Machony za kamerą.
Dzisiaj mamy dla was, patrzcie, co to jest. Number one. Tak jest, miała swój debiut w 2019 roku. Później przez prawie 3 lata jej nie było. 2020, 21, no 22, no pod koniec 2022 wyszła. Już niestety więcej jej nie będzie, a z tego iż powodu Viva rezygnuje z importowania. Można zrobić Number One'a, nie wiem, u Pyromaxa czy SR Pyro, ale to już nie będzie to samo. Viva to była Viva. Tutaj macie fajne oznaczenia, proste, przejrzyste, duże, jak należy prawidłowo odpalać. Zanim odpalaj, przeczytaj, to według mnie powinno być na czerwono, ale nie ma źle, to jest grubcio. To się zmieniło, przedtem to była taka czerwona bibułka, jak tam jest. O, taka czerwona bibułka tutaj była. Lont podstawowy, lont rezerwowy. 25 strzałów, kaliber 45 mm. Tutaj macie wszystkie ważne informacje. I tutaj wyprodukowano dla Pyrohit, Viva, bla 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 bla. Kategoria F3, kod produktu, kaliber, bla bla bla, tu efekty. I rok produkcji jest najważniejszy. I od razu mogę wam uprzedzić, bo też będzie na filmiku później, bo już my ją odpalaliśmy, a teraz nagrywam mowę wstępną. Została ulepszona glina. Została ulepszona glina. Ścianki, czy troszeczkę grubsze mi się wydają ścianki niż w poprzedniej wersji. Zresztą <laughs> jest staruszka tutaj. <laughs> Jest staruszka tutaj, jest nie do odpalania. O, nawet można ją postawić. Zaraz zobaczymy. Opa! Opa! No, mamy staruchę i nowuchę. I tak, jak widzicie, różnią się, różnią się. Lont podstawowy z boku, lont podstawowy z góry. Czy lepiej, czy gorzej? Nie wiem. Jeśli tu jest stopina schowana, ok, ale raczej tu stopiny nie będzie, bo wtedy stopinę się ucina i się wkłada lont. Tu jest chyba zwykły lont idzie. Tak, idzie ten zwykły lont. Więc różnią się umiejscowieniem lątów. Szaty graficzne takie same, no ta wiadomo już jest stara, no to jest troszeczkę wyblakła. I ta jest kanciasta, ta jest okrągła.
Tak, ono właśnie tu widać, ale tu widać ten papier.
Widzisz? To jest taka perfidna, tak, to jest taka perfidna kanciasta.
O.
Widzicie? Taki kwadrat.
No, sześcioko.
I nawet boki są, ten kwadrat, nie sześciokąt.
Pół. Dobra, nieważne, byłem słaby z matematyki, nagrywaj. <laughs>
Kwadrat! A tutaj widzicie, są te boki.
Sześcian, o, dobra. A świeciło mnie.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Ale 6, 7, 5, 6.
No ale myślisz, że góra jest taka sama jak bok?
No to ten drugi, jak to było?
No, a tutaj widzicie, boczki ładnie, taka bardziej zgrabniejsza ta jest. I tutaj mieliśmy właśnie taką dyktę. Gdzie to jest, była ta dykta, która też pewnie powodowała, że wyrzutnia wolniej schła. Czy tutaj jest taka dykta? Tu jest tylko taki mały papierek. To jest tylko taki mały papierek, a tutaj jest taka gruba dykta. No i tutaj jest gips już mocny, bo rzuciliśmy tą wyrzutnią, jak odpaliliśmy i glina wytrzymała, nie gips, tylko się rurki porozpadały, a tutaj jakiekolwiek mocniejsze uderzenie, gips się sypał, glina się sypała, więc... No dobra, ta jest zabytkowa, więc jej nie odpalamy, odpalamy sobie tą sztukę. I jeszcze bardzo ważna różnica, która pokazuje, że nowy number one jest lepszy od starego. Tu jest papier, tu była taka pseudofolia. Pod tą folią nie było nic. Pod tą folią macie tekturkę. Ta tekturka pewnie i tak przed niczym nie chroni, ale jest. I zwróćcie uwagę tutaj na budowę tej glinki. Zobaczcie, na budowę tej gliny. Ładnie zbita glina. W tym przypadku ta glina wygląda jak taki korek. To jest taki korek.
No i się sypie.
Nie widać, żeby była dobrze zbita, tylko tak na odpierdziel zbita.
No, miziasz palcem i...
A tutaj widać, że jest tak dobrze dopracowana, dlatego jest odporniejsza. Według mnie nowy number one jest lepszy od starego, ale to jest moje zdanie.
Nawet miziasz i powoli odpada.
No.
A nie drapie.
A jeśli chodzi o efekty, to zobaczycie nowego, starego musicie sobie przypomnieć, jak to strzelało.
No. Odkładamy.
No i nie wiem, kiedy film wleci, ale jak coś, szturmujcie na Motylewską. Kaczor tutaj będzie wam fajerwery sprzedawał. Ganiajcie go na hasło. Jakie hasło dajemy, żeby rabat był? 10%.
Ten co był.
Jaki? Bo nie pamiętam, przypomnij.
Boguś.
Ale co, Boguś?
Ma.
Ale co? No powiedz, no nie wstydź się, no.
Małego.
Czyli na hasło Boguś ma małego, Kaczor wymyśli jakie hasło, dostajecie 10% rabatu. A jak przyniesiecie Kaczorkowi kiełbaskę, to dostaniecie 15%.
O nie, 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 nie.
Odległość 35 do 40 metrów. O, będzie problem z ostrością na początku. Ale to się zaraz złapie. Ale wysoko idzie. No. Ładna.
W tych pieniądzach, co ludzie kupili, nie ma wstydu. Nie ma wstydu. Dobre dupnięcie. Wielkość jak dwucalowa, dobra. Ładna. Bardzo ładna. Boguś przyświeć tylko na wyrzutnię, żeby potem nie było, że żeśmy odpalili jakąś wyrzutnię krzak. Nie, wysoko strzelała, ty mówisz, że nisko.
Wydawało mi się, to znaczy nie, no.
Wysoko waliła.
Wysoko?
No.
Ale wydaje mi się, że głośniejsza trochę chyba, nie?
Wysoko waliła. Dobre pierdzielnięcie, ładne efekty. Ci, co kupili albo ją mają, nie powinni narzekać. Kosteczka naprawdę c'est magnifique.
To jest, proszę bardzo. Kosteczka i żeby nie było. Świeża partia.
Zerwij dolną etykietę.
2022.
Zerwij dolną etykietę. Ten papier. Jeszcze jeden test przeprowadzimy.
No.
Wygląda ok. Test kuriera. Dobra.
No.
I postaw ją.
Ona nigdy nie była aż taka źle.
Trzymają się. Trzymają się. Stary number one po takim triku to zaraz miał dziury. Nie. Trzyma się.
No, fajna.
Czekaj. O.
Rurka wypadła, ale gips się trzyma, zobacz.
Gipsy się trzymają, ale rurki powypadały.
No.
Nie. To jest ulepszona, bo ona miała główny problem to, że gips się wsypał i był problem. A tu się gips trzyma, aż gips. Glinka!
Glinka, glinka.
Glinka się dobrze trzyma, tylko rurki się podczepiały, bo były poprzyczepiane na papier. Znaczy na taśmę klejącą. Ale robi robotę.
Robi.
Ze szczerego serca można polecić. Nie ma biedy. Number one trzyma poziom. Viva się postarała na odchodne.